Znamy osobę, która wygrała poprzedni turniej źródeł. Ale zanim w ogóle zaczniemy ten film, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was, wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie kanał. Nie zapomnij również o zostawieniu łapki w górę. Pamiętacie scenkę, w której to Noct przyprowadza postać z plemienia Lorda Rasa do Dojo Cienia? Jest to Zarkar. Noct z niego szydzi, że jest plemię, które nazywa go czempionem. Początkowo myślałem, że jest to król plemienia Lorda Rasa, a tu się okazuje, że jest to poprzedni zwycięzca turnieju źródeł. Dzięki tej informacji dowiadujemy się bardzo dużo rzeczy. Po pierwsze, to, że turniej źródeł nic nie znaczy do dalszego życia. Ale to już było wiadome wcześniej, dlatego że dostajesz wiele mocy żywiołów, które później i tak tracisz. Po drugie, jak rzadko odbywane są te turnieje źródeł. Skoro teraz dostaliśmy turniej źródeł, a poprzedni turniej źródeł był w momencie, kiedy żyła zakazana piątka sobie normalnie na świecie, no to powiem wam szczerze, naprawdę spory przeskok czasowy jest. Po trzecie, gdy wygrasz turniej źródeł, to dostajesz swój portrecik w Muzeum Miasta Świątyń. No i po czwarte, postać Zarkara prawdopodobnie już nie jest planowana do rozwijania, ponieważ twórca zdradził tak istotną informację o niej. No bo wiecie, gdyby chcieli ją bardziej rozwinąć, to by nas nie poinformowali o tym, że był to poprzedni zwycięzca turnieju źródeł.